Witajcie w dzisiejszym odcinku, moi kochani. Dzisiaj mam dla Was krótkie dosyć info, może trochę dłużej mi zajmie niż myślałam, ale myślę, że nie będzie aż takie długie. Dobra, przeniosłam się w inne miejsce, bo tam trochę było za ciemno. Ale dobra. Pierwsze, to znaczy pierwsza sprawa to niedługo mamy Halloween, a więc zrobię film o L P S-ach halloweenowych, o Monster High. No, także to będą y, takie dwa i będzie jakaś tematyka, ale jeszcze wszystkiego nie zdradzę. Potem mamy w szóstego grudnia Mikołaja i z Mikołaja będą y, trzy odcinki. Ym, takie, że Monster High, y, potem jeszcze będzie L P S i to, to co dostałam, a planuję dostać nową lalkę Ever After High. No i jeszcze sprawa z gwiazdką, to będą też trzy odcinki i też będzie Monster High, też będzie L P S i też będzie co tam dostałam. Bo i myślę, że nagram z trzy dwa dni wcześniej niż y, dwudziesty czwarty i żeby, no bo ja chcę ogólnie mm, całe tam święto spędzić z rodziną, z mamą, z tatą i w ogóle. Tak więc myślę, że przez te trzy czy tam cztery dni nie będzie tych odcinków, ale będą te, y, będą odcinki tak przed właśnie Wigilią, ale możecie się ich spodziewać w grudniu. I czwarta, ostatnia sprawa to to, że potem po gwiazdce już prawie będzie nowy rok. Zrobimy y, tutaj taką, też zrobimy taki odcinek. Także będzie bardzo fajnie i myślę, że te cztery sprawy Wam się spodobały. A więc do zobaczenia w następnego odcinka. Mówiła, że to będzie krótkie. A więc pa, pa!